Prymas Tysiąclecia upomina się o człowieka, upomina się o godność człowieka i powiada tak, że człowiek jest najbardziej ubezpieczony w Chrystusie. Przed innymi, swoją własną osobą. Ubezpiecza nas przed ludzką obojętnością, złością, gniewem, porywczością. Bo wszystko, cokolwiek czyń, uczynimy złego naszym braciom, godzi w Chrystusa. A cokolwiek uczynimy im dobrego, służy Chrystusowi. Zauważmy, kochani, że my próbujemy się ubezpieczać na różne sposoby. W P Z U zdaje się, że znana jest wam ta instytucja. W przemyśle farmaceutycznym, który nam serwuje szczepionki, rzekomo zabezpieczające nasze zdrowie, ale ich skład chemiczny i bytowy oznacza, że one są częściami embrionów ludzkich. Jak, kochani, my się możemy ubezpieczać, godząc się, że to nasze ubezpieczenie szczepionkowe oznaczało śmierć wielu ludzi nienarodzonych, a ludzi. Przecież, kochani, to jest zbrodnia. I słusznie Prezydium Konferencji Episkopatu Polski ostrzegło nas, katolików w Polsce, że katolik w swoim sumieniu katolickim, jeżeli ma dobrze je uformowane, nie może przyjąć szczepionki, który, której elementem jest uśmiercone ciało nienarodzonych braci i sióstr. Przecież, kochani, za takie procedery zaraz po zakończeniu drugiej wojny światowej, za tego typu praktyki unicestwiania ludów i narodów wytoczono ich architektom zbrodniarzom proces norymberski. Dlaczego dzisiaj ustawodawstwo Europy, Ameryki czy świata nie powołuje Trybunału Międzynarodowego do zbadania kwestii takiej gigantycznej zbrodni na nienarodzonych ludziach, tysiącach, może milionach, które padły ofiarą diabelskich strategii rzekomego uleczania czy ubezpieczania ludzi. Polska w nauczaniu Prymasa Tysiąclecia jest ubezpieczona w Chrystusie. Nie ma, kochani, lepszego ubezpieczenia zdrowotnego, ekonomicznego, egzystencjalnego, intelektualnego, moralnego, religijnego, jak w Jezusie Chrystusie. Pojęcie, kochani, Zbawiciela oznacza, że to jest najcudowniejsza instytucja ubezpieczeniowa, bo ona nas ubezpiecza na wiekuiste, zdrowe, piękne, prawdziwe, pełne miłości i prawości istnienie w Królestwie Niebieskim. Wszystkie najlepsze instytucje ubezpieczające, łącznie z naszym polskim P Z U, mają granicę istnienia na granicy tego świata. Poza granicą tego świata ich istnienie jest kompletnie bezwartościowe, ponieważ tam nie możemy ubezpieczyć się wiecznie. A ja myślę, że mój naród polski jest na tyle mądry, że on stawia przede wszystkim na ubezpieczenie wieczne, a nie czasowe. Na ubezpieczenie niebiańskie, a nie tylko ziemskie.